Witam was bardzo serdecznie. Dziś postanowiłem złapać za no, bardzo nietypowy tytuł, mianowicie Czarna Owca Seven Uwolnić Ptaszka. Grę odpalam pierwszy raz, więc nie wiem, jak to będzie. Okej, tu mam jakieś zablokowane lokacje. I to jest pierwszy filmik z cyklu pecetowe poniedziałki. Dobra, zaczynam. Start game. Sobie muszę jeszcze tu zobaczyć, o co tu wszystko dokładnie chodzi. Gram pierwszy raz. Dobra, zaczynamy. Jest nasza owca, a raczej baran. Dobra, tu jest ogrodzenie pod napięciem. No i co? Aha. Aha, super gra, już widzę. Ale... Aha, taki patent. Okej. Czyli od razu widać, że gra nie jest dla każdego. Ale co za chory tytuł, ja nie wiem, naprawdę, kto w to gra oprócz mnie jak na razie. Dobra, chrzanie, to tu już jest jakiś cukierek. Dobra. A, można chodzić po drzewach, no, tego nie się... Boże! Co? Aha, no dobra. Skaczę, skaczę, okej. Mogę na początek lamić, ale właśnie gram w to pierwszy raz. Okej, dobra. Czekamy, czekamy. Okej. No, co jest? Faktycznie trochę dziwny tytuł. No. Okej. Monety, monety! Znajdźki! Okej. No, tego nie skomentuję, mówiąc szczerze. Aha. Aha, i od razu na wstępie zaz-, co jest? No. Aha, aha, dobra. Dźwignia. I co? Nie mam. Aha, dobra, łapię. Na wstępie zaznacz... O, już przeszedłem poziom. I jeszcze, bo nie mogę tego powiedzieć, na wstępie zaznaczam, że najbliższe filmiki z tej serii pecetowe poniedziałki niekoniecznie będą pochodzić z gier platformowych. To zobaczymy, z jakich tytułów. Okej, tu są owce, ale pod napięciem, dlatego sobie je darujemy. I skok! Dobra, mam serce. Nie! Boże, nie! Kurde, świetnie. Juuu! Skok! Leć! Jak ja mam niby na to skoczyć? Dobra, może to sobie daruję. Boże Jezu, ale lamię. No!
Dobra, jest. Nie, nie ogarniam tego. Dobra. Tak, jest, jest. Dobra, mamy drugi level. Leć! Dobra, bierz ją. No, co jest? Dobra. Uuu. A, włączyłem ogrodzenie spod napięcia. O, teraz będzie jazda. Okej. Mam buteleczkę. Nie mam pojęcia, co z nią należy zrobić, ale okej. Okej. Chciałbym zaznaczyć na wstępie, że zrobiłem ten program na YouTubie po to, aby każdy na moim kanale znalazł coś dla siebie. Gracz pecetowy, gracz konsolowy i jeszcze gracz, który gra na smartfonie. Dobra, idziemy. Już mniej więcej załapałem, o co tutaj wszystko chodzi. O, te kwiatko się tak odbija. Nawet nie, nawet nie wiedziałem. Dobra, teraz. Mhm. Tytuł, mówiąc szczerze, trochę dziwny. No może sięgniecie po niego po obejrzeniu tego gameplayu. Ja podejrzewam, od razu go odinstaluję. Dobra, czajnik. Spam, spam. Trochę taki, nie wiem, bardziej dla fanów zoofilii chyba. Ale dobra. No i co, dalej jest klucz, klucz pod napięciem. Ale nie wiem, bo tam dźwignię jeszcze raz przesunąłem. Przesuń się. Dobra, jest. Uuu, mam cukierka. Idziemy. Po klucz. I mamy klucz i koniec levelu. Nie, Boże! Boże! Co to mam? Piotrek, Helga, ja jest. No i co? A, jest tu. Co, jeszcze raz? Aha, dobra. Sobie może przeskoczymy te levele. Play hard. Nie da się. No. U, zimowa sceneria. Okej. Okay. Da się. Kick me. Aha. Nie, zaraz. Dobra. Okej, czyli tak jak zamierzałem, chyba. Co tam? Aha, ma, aha, już teraz wszystko obczaiłem. Obczaiłem, obczaiłem. Mam tu y, z lewej strony, z lewej, y, w dolnym, w dolnym górnym rogu. Faktycznie jest to logiczne. Z lewej strony w dolnym rogu mam pokazaną liczbę żyć. Boże, co to jest? Jakiś pies?
No, zaraz zobaczymy. pięć sekund dodane. A, no dobra, to jest wszystko na czas. Idę was uratować. Nie, to dziwnie zabrzmiało. Idę was uratować. Dobra, prezent. I idę do tego psa zaraz. Boże. No i co? Gin! No i co? Aha. Chodź tu. Unik! O! A jednak nie było uniku. Gdzie jest? Aha, ja tu jestem, bo myślałem, że... Dobra, ale to jak mam ominąć? A, dobra. Aha, frajer! Uuu! Okej. Dobra. Hmm, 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 hmm. Co to jest? What the fuck? To był pies przebrany za owcę? Nie! Idzie tu, nie! Fuck, nie! Ale, e, nie, to jakaś poryta gra naprawdę. Pies przebrany za owcę, no dobra. Ale nie no, dzieje się, trzeba to przyznać. Dobra, to było na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, komentowaniu moich filmików, dawaniu łapek w górę. I to było na tyle. Pozdrowienia.